Coraz więcej inwestycji powstaje w Szczecinie i niestety, jak to bywa, wiele z nich jest opóźnionych. Po rozpoczęciu budowy okazuje się, że wynika to z błędów w projekcie. Zauważa to Stronnictwo Demokratyczne, które z dużym niepokojem na to patrzy.
Każdy błąd projektowy czy opóźnienie realizacji inwestycji powoduje wzrost kosztów i chociażby poprzez zabezpieczenie w trakcie zaprzestania robót. Tak? Następnie projekt jest poprawiany i generuje kolejne koszty. Musimy traktować bardzo poważnie wszelkie inwestycje, a szczególnie kosztorysy dotyczące tych inwestycji i terminy realizacji. Nie możemy niefrasobliwie podchodzić do określonego terminu i do określonego budżetu.
A takich inwestycji opóźnionych jest kilkanaście, wystarczy wymienić. Budowa Filharmonii miała trwać dziewięć miesięcy. Arką K nie wiadomo, kiedy zostanie skończona. Cmentarz na Bronowickiej budowa trwa już dwa lata. Stronnictwo Demokratyczne zwraca uwagę na fakt, iż opóźnienie inwestycji to większe koszty dla miasta i podaje propozycję dla prezydenta, by takich problemów w inwestycjach miejskich nie było.
Chcielibyśmy zaproponować prezydentowi miasta, żeby jednak zwrócił szczególną uwagę na ten punkt i zabezpieczył um, weryfikowanie projektu już po ogłoszeniu przetargu i zatwierdzeniu projektu, tak? Czyli stworzył komórkę, która pozwalałaby na profesjonalne zweryfikowanie projektu w celu uniknięcia błędów już zgłaszanych w następstwie przez wykonawcę.
Inną propozycją wysuniętą przez przedstawicieli stronnictwa jest nadanie tytułu honorowego obywatela miasta Szczecina dla Jerzego Owsiaka. Przypomnijmy, taki zaszczytny tytuł jest nadawany osobom nie mieszkającym w naszym mieście, które aktywnie działają lub wypowiadają się na rzecz Szczecina.
Uważamy, że dzieło Jerzego Owsiaka jest wielkie, że dwadzieścia dwa lata tego typu pracy charytatywnej na najbardziej trudnym i wrażliwym odcinku wymaga nagrodzenia i zauważenia. Miasto Szczecin było zawsze przez Jerzego Owsiaka doceniane. To był, to było takie miejsce, gdzie te sztaby pracowały szczególnie dobrze, były chwalone. siedemnasty finał się tutaj zaczął.
Miasto Szczecin ma już dwudziestu siedmiu honorowych obywateli. W poprzednich latach taki tytuł nadano między innymi Aleksandrowi Wolszczanowi, prezydentowi Lechowi Wałęsie czy profesorowi Bartoszewskiemu. Wniosek o nadanie honorowego obywatelstwa pomysłodawcy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy został dziś złożony do przewodniczącego Rady Miasta.